Prezentuję kolejnego gołąbka o numerze 7276. Prawdopodobnie będzie samczyk. Ojcem tego gołąbka jest gołąb o numerze 7174. Jest to syn dwóch bardzo dobrych lotników. 12275 był czwartym asem oddziału w 2022 roku. Zdobył 12 konkursów na 13 wkładań. Też w 2021 roku był liczony do kategorii B, w której miałem 121 koeficjent. Babką tego gołąbka jest 12246, bardzo dobra też moja lotniczka. W tamtym roku miała 10 konkursów na 13 wkładań. Też jako roczna miała drugi konkurs 300, piąty konkurs 300. Także takie czołowe konkursy w tym jeszcze roku. Też zdobyła konkurs z Brukseli. Także super takie gołębie z góry twarde i sprawdzone. Między innymi półsiostra tego gołąbka w 2022 roku była trzecią lotniczką sekcji na młode. 4 wkładania, 4 konkursy. Wtedy sezon był bardzo ciężki, bo dużo gołębi poginęło, a ona sobie super dawała radę. A z dołu jest matką tego gołąbka jest samiczka od Janusza Szalkowskiego o numerze 2138. Posiada w swoim rodowodzie takie gołąbki jak właśnie 2138 jest ojciec 209 po superparze 554 razy 246. Wnuk Barko, wnuczka Olimpijczyk Bumerang. Także bardzo dobre gołębie. Z jednej strony moja sprawdzona linia, a z drugiej strony dołączone coś do super do krzyżówki.